Hej, cześć, do was z tej strony, Neskot poznacie tę koszulkę? Chyba tak. Dobra, nieważne zresztą, ja wiem, co zrobiłem źle. Sorry, nie doczytałem komentarzy. W poprzednim odcinku trochę głupio robiłem i po przeczytaniu wszystkich komentarzy jeszcze raz, jakie pisaliście wszędzie, po prostu zrozumiałem, o co chodzi, jaki, jaki popełniam błąd. Ja już wiem, jaki popełniam błąd i dzisiaj ten błąd naprawię. I bardzo was przepraszam za poprzedni odcinek, ja wiem, że był do dupy. Ale przynajmniej był długi. I dużo było krzyczenia. Ale w tym odcinku nie będzie w ogóle krzyczenia, w ogóle nie będzie... Znaczy, no będzie pewnie w czwartej nocy, bo pewnie tą noc skończymy. Tak o, dobra. Po przeczytaniu dowiedziałem się, że e, nie mogę długo spędzać w Music Boxie, muszę takie jakby tam, wiecie, odstępy zatentegowywać. Za każdym razem, kiedy wychodzę z kamer, jak za każdym razem coś robię, to wkładać maskę, bo na każdego robota, z tego co pisaliście, do działa maska, oprócz e, Foxiego, który stoi tam i na niego trzeba świecić latarką. Tego się dowiedziałem, sorry, że wcześniej tego nie pomyślałem, żeby tak obczaić, czy to na pewno o to wam chodzi i tak dalej i tak dalej. Więc teraz już wiem, teraz już jest ok. Czyli muszę po prostu ładować Music Boxa, a potem od razu cisnąć na walone, e, nawaloną maskę i tyle. O, teraz akurat pojawi się Foxy, więc będę musiał na niego trochę, trochę poświecić. O, i pojawi się jeszcze jeden. No i dobra, i teraz posiedzimy w masce. Podobno nie, nie wiadomo, jak pozbyć się tego z góry ziomka, więc nie będziemy się starać. Ale poświeciłem na Foxiego, czy tam na kogo tam, nie wiem, jak on się nazywa. I, i zobaczymy, co z tego będzie. Aaaa! Świeciłem na niego, kuźwa, waloną latarką! Świeciłem! Ile ja muszę na niego świecić!
Au! No, walnąłem się!
Muszę się napić herbaty teraz.
Świeciłem! Tak, tak świeciłem! Kuźwa! Ja... Jak to możliwe?
Won, zasrańcu, z tego czegoś, okej? Won, mówię! Macie tu nie być, jak założę maskę, tak? Macie tu kuźwa nie być, bo cię zresetowałem. Tak mówił ten ziomek od telefonu, tak mówił. Zakładam maskę, jak mi wyskoczysz, zasrańcu walony w dupę, to ja... Pożałujesz tego. Pożałuję tego, kuźwa walony debil. Sorry. Nie mogę. Won mi, kuźwa, stąd, okej? Siedzieć i się nie ruszać. Taki był plan, tak będę robił. Tak pisaliście, żebym robił, więc tak będę robił. Będę robił dokładnie wszystko to, co piszecie. Won mi z tym gównem. Kukiełka ma się, kurde, nie ruszać, okej? A ty won.
Ja nie mogę! Jestem przebrany za Freddy'ego. Gdzie ta gra ma logikę? Przebieram się w najgorszego wroga. Won mi kuźwa debilu stąd. Za bardzo marnuję latarkę, za bardzo kurde marnuję latarkę. Na tego dekla głupiego. Na wszystko działa maska. Zobaczymy! Czy macie rację? Czy przetrwamy tą noc? Oto jest pytanie ludzkości zadane przeze mnie. Czy przetrwamy tą noc? Świecę. Ładuję. Znowu świecę, zakładam maskę. Póki co dobrze idzie. Dobrze idzie, bardzo dobrze idzie, czekajcie. Bardzo dobra herbata. Poświeciłem na niego, widzieliście to? Widzieliście, że świeciłem. Jeżeli teraz mi wyskoczy, jak mi teraz wyskoczy ten ziomek, jak mi on teraz wyskoczy, to ja się zemszczę. Ja się kuźwa zemszczę na wszystkich. Na wszystkich się zemszczę. Zemszczę wszystkich. Świecę długo. Won mi z tym high. Won. Nie lubię high. Dawaj! Kuźwa! Dasz radę, ziom, dasz radę, wierzę w ciebie. Moja fryzura mi przepowiada przyszłość i mówi mi, że nic mi nie grozi. Nic kompletnie mi, kurde, nie grozi. Mam jeszcze moją koszulkę, która mi też pomaga, bo jest neskotowa. Jest czwarta. O ja pierdziule, nie wierzę. Ja nie mogę, nie wierzę w to, że jest czwarta. Nie wierzę w to, że jest czwarta, ludzie, dzięki wam. Dzięki wam, bo w końcu, w końcu dobrze zrozumiałem to, co pisaliście. Czytałem dokładnie każdy komentarz, każdy. Każdy kuźwa komentarz. Jaki był. Pod każdym odcinkiem. Każdulotkim, każdulutkim. Każduletkim, każdemu to fakamala, pam pam, e wziąłem w Roma te poko. Każduletkim, każduletkim odcinkiem. I dobrze mi idzie. Dobrze mi idzie. Jak przetrwam to, to normalnie ja... Nie! Nie! Nie!
Dlaczego? Jezu. Już była, zgaduję, że piąta! Jak nie więcej! Won, nie stąd. Kurwa mać, ja pierdolę, jak to możliwe, że on kurwa przeżył, a nie mogę normalnie. To jest głupie, głupie! Co to jest? Nie wiem, co ja robię, ale kurde, coś robię, tak? Robię do dupy jeża wszystko, co mówicie. I gówno mi to daje. Świeciłem na wilka z dziesięć sekund na każdy, za każdym razem. I gówno. I nic. Jeszcze włosy mi się, się psują. Kurde. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Proszę. To nie było dziesięć sekund, ale było coś najważniejsze, tak? Ja nie wiem. Może to tak jak w poprzednim odcinku mówiłem, wszystko wina balonów. Ja nie wiem. Naprawdę, uwierzcie mi, ja nie wiem. Balony to jest zagłada ludzkości, ja wam mówię to. Ja wam to kuźwa mówię, ja wam to mówię z serca. To jest przepowiednia <coughs> po prostu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Normalnie, ja nie wiem, ja nie wiem, ja jestem super i ja wam mówię, że to jest przepowiednia prosto z serca i z dupy. Tak, ja wam to mówię. To jest niemożliwe. Ja nie wiem, ja nie wiem, jak ja mam to zrobić, żeby to zadziałało, naprawdę. Dwa razy byłem już tak blisko, ale nie! Kurde, nie! Musiało! Musiał mi idiota, zastraniec głupi wyskoczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i dobra. Eee, chyba, że on jeszcze z tej strony może wyskoczyć. Nie, bo on tylko, to, to tylko od przodu leci. Nigdy mi nie wyskoczył z innej strony, no naprawdę. Cholera jasna.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i dobra. Jak teraz się nie uda, to ja chyba naprawdę oleję tą grę, albo nie wiem, co ja zrobię, żeby, żeby kuźwa to normalnie wyszło. Ja nie wiem, ja nie wiem, ja po prostu nie wiem. To ta jest po prostu, ta gra jest mega wnerwiająca. Ja nie wiem, co ja zrobię. Chyba że ktoś ma save'a z czwartą nocą, no to wtedy mogę przyjąć ewentualnie. Pewnie za chwilę przegram. Mogę się założyć, za chwilę przegram. Nie, wyskoczy mi ten idiota. Patrzcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i dobra. Poszedł sobie, czy stanie to jest kto inny tutaj? Dobra, poszedł sobie. Czemu ta muzyka nie znika? Czemu ona nie znika, ja się was pytam. Że to nie ma sensu, że ona nie znika. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i... Dobra. Przestań ruszać tą maską. Za późno jeszcze. Nie wiem. Nie chce mi się. Kuźwa, nie chce mi się. Robię wszystko do dupy jeża, co mówicie. Ja mam to w dupie. Nie, dobra, na razie, cześć, pa, widzimy się w następnym odcinku. Pa, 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 pa. Nie wiem, czy będzie następny, pali to. Cześć. Psz.